Najprawdopodobniej nie wiecie, no bo skąd? A właściwie jeśli wiecie, to muszę zacząć zamykać okna i jednak zalepiać plastrem tą kamerę w laptopie, bo mnie przez nią podglądacie. Jestem olbrzymim fanem horrorów. Nie dlatego, że jestem hura bura, król podwóra i nie boję się niczego, tylko właśnie potrafię się wczuć w większość sytuacji na ekranie i poczuć ten niesamowicie przyjemny dreszczyk emocji, strachu i niecierpliwości, jaki można odczuć, kiedy wiesz, a nawet nie wiesz, ale wiesz, że to, co zrobi postać w filmie, skończy się zaraz naprawdę źle. Wielu na pewno nie pamięta takich tytułów jak trylogia filmów Omen zapoczątkowanych w siedemdziesiątym szóstym, czy The Fury of the Wolfman z siedemdziesiątego drugiego, albo Dziecko Rosemary, chyba sześćdziesiąty trzeci. Dziś może te dwa ostatnie wyglądają groteskowo, ale Omen nadal potrafi zachwycić napięciem budowanym wokół małego chłopca, jak i później jego poczyniań w dorosłym życiu. Lecz tak naprawdę prawdziwym złotem według mnie okazał się Egzorcysta w siedemdziesiątym trzecim. W reżyserii Williama Friedkina. Zapytacie dlaczego? Czy to dlatego, że kręcąca się głowa wymiotuje zieloną cieczą, albo dlatego, że masturbuje się krzyżem? No, absolutnie nie. Nie jestem aż takim antyklerykałem, żeby przemawiało to do mnie jako główna wartość, ale coś w tym jest. Chodzi mi mianowicie o przełamanie tabu filmowego na temat Kościoła. Wyobraźcie sobie pierwotne oburzenie, jakie musiało budzić to dzieło przy okazji swojej premiery. Bezczeszczenie krzyża, bezradność księży, demoniczność dziecka. Ten film bezpośrednio uważam, że wpłynął na obraz horrorów, jakie mamy okazję oglądać teraz. Zwłaszcza, i do tego dążę od samego początku, że moją ulubioną tematyką horrorów są właśnie opętania. Wspomniany Egzorcysta, Omen, Egzorcyzm Emily Rose, Egzorcyzmus, Ostatni Egzorcyzm, Autopsja Jamie Doe, Obecność Annabelle, Requiem, Paranormal Activity, Rytuał. To kilka z polecanych, łamane na klasycznych w mojej opinii pozycji wartych uwagi, które oczywiście wraz z upływem lat tracą swoją wyrazistość, a innowacyjność w motywach czy sposobie prowadzenia historii jest już szeroko znana, jednak pamiętajmy, że wszystko co znane było kiedyś nowe. Jeśli rozmawiamy o horrorach i egzorcyzmach, to trzeba pójść na kilka kompromisów zabierając się za seans. Po pierwsze, nigdy nie należy zakładać, iż postać przedstawiona na ekranie ma mózg. Nigdy nie wolno pomyśleć, że sami bohaterowie widzieli kiedykolwiek film o opętaniu, jaki trzeba pamiętać, że całą wiedzę o bycie, którą nęka bohaterkę albo bohatera, nabędziemy przy okazji kadru detalowego na starą księgę wyglądającą na tysiącletnią, której stronice będą przypominały bardziej papirus niż pergamin. Żart prowadzącego? Co ma wspólnego horror o opętaniu z filmem porno? W centrum zawsze jest młoda kobieta, zajmuje się nim kilku mężczyzn, a nagranie z wydarzeń nigdy nie trafi do sieci. Badumc. To jest żałosne, Jezus Maria.
Film, z którym dziś do Was przychodzę, jest przedstawicielem tej samej grupy, co wymienione wcześniej, jednak pociągnął historię trochę dalej, co w moim uznaniu zasługuje na polecenie. A więc Taśmy Watykanu. Dlaczego taśmy Watykanu moim zdaniem zasługują na wyróżnienie? Czy jest to spowodowane tym, że aktorzy wybrani do głównych ról są równie mili dla oka, co przekonywujący? No, powiedzmy. Oczywiście Olivia Taylor Dudley, wcielająca się w Angelę, jak i John Armoni, odgrywający rolę jej chłopaka Pita, to dwójka naprawdę pięknych ludzi, a Dougray Scott moim zdaniem super wygląda w roli zaborczego ojca, który delikatnie mówiąc nie pochwala wyboru swojej córki. Może też mam taką sympatię do tego Petera, chłopaka Angeli, bo z wyglądu trochę przypomina profesora Ruma, ale ciii. Więc co mamy w fabule? No nie ma tutaj zaskoczenia, jeśli ktoś jest zaznajomiony ze strukturą filmów o opętaniach. Mamy dziewczynę Angelę, dziewczynę Kryształ, bogobojną, kulturalną, śliczną i lojalną, żyjącą ze swoim chłopakiem Peterem, do których przyjeżdża w odwiedziny na pewien czas z okazji urodzin Angeli Roger, jej ojciec. Ciekawe jest dość w tym filmie tempo opowieści, ponieważ mamy tutaj dość równo ujawniające się objawy opętania, od kruków atakujących bohaterkę, przez ataki autoagresji, po mówienie po aramejsku. Nie ma tutaj jakichś wielkich przestojów uspokajających akcję, a jedyna cisza, jaką słyszymy w uszach, jest tą wymowną, która wręcz krzyczy: mhm, wiesz ziomów, co się stanie, nie? No właśnie, teraz kruk powie policjantowi, żeby włożył sobie żarówki w oczy. Czekaj, co? Uwaga, uwaga, alert, alert. Tutaj kończy się materiał bezspoilerowy, bo żeby omówić dalsze walory filmu, muszę niestety operować fabułą, więc z tymi z was, którzy nie oglądali, się żegnam. Mam nadzieję, że zachęciłem was do obejrzenia. Tak, to jest ten moment, gdzie dajecie niewymuszonego lajka i suba. A zresztą widzimy się za dziesięć sekund. Dobra, słabi odpadli, teraz dorośli ludzie mogą pogadać, nie? Mam wrażenie, że to zakończenie zdania za pomocą pytającego nie jest takim naszym drugim regionalnym tej. Ale okej, do, do tematu. Dlaczego film wydaje mi się bardziej treściwy niż bardziej widowiskowe filmy o tematyce opętań? Ponieważ daje dużo nowych wątków i nie wytłumaczy ich nam. A ja kocham takie rozkminy. Jak to jest, że na nagraniach kamer w szpitalu Angela była jednocześnie w swoim łóżku i jednocześnie topiła noworodka na poróżniczym? Co powiedział kruk do tego czarnego policjanta? No halo, jest tyle pytań bez odpowiedzi. Ja ich potrzebuję. Halo. W ogóle, jak bardzo niedocenionym patentem jest mówienie przez samego Lucyfera do szaleńców w szpitalu psychiatrycznym, by ci w efekcie zaczęli się zabijać.
A no właśnie, Lucyfer. Lucyfer i egzorcyzmy. No, mówimy tu o samym szatanie. Przy Emily Rose, a właściwie Anneliese Michel, mieliśmy samego szatana jako ducha dręczącego ciało, lecz no, przegrał w czasie egzorcyzmów, bo interweniowała ta Matka Boska i tak dalej. No generalnie dostał bęcki. A to jest szatan. Szatan dostał bęcki. W czasie egzorcyzmów. Tu coś, hello. No ale na szczęście taśmy Watykanu dają nam drugi wariant. Tutaj Lucyfer wygrywa i przychodzi odrodzony na świat, by czynić cuda i zjednywać sobie ludzi. To jest moim zdaniem najfajniejszy wątek całego filmu, siła tego filmu, ponieważ cała reszta jest standardowa. Objawy opętania, zatracanie się młodej dziewczyny, odcinanie od rodziny, odcinanie od pomocy, umieszczenie w zakładzie psychiatrycznym, niezrozumienie, branie tego wszystkiego za chorobę psychiczną, w końcu interwencja duchownych. No, znamy to, tak? My, do, my tutaj zostaliśmy już tylko w elitarnym gronie i my to znamy. Natomiast nie znamy historii, gdy demon wygrywa, przejmuje ciało, okazuje się samym Lucyferem i zaczyna robić gnój. I zaczyna się spełniać apokalipsa. To jest fajne. Na przykład wątek księdza. Ksiądz, który próbuje zamordować Angelę rytualnym sztyletem. No oczywiście po to, żeby zablokować nadejście antychrysta. Czy jest to nowy zabieg? No oczywiście, że nie. W Omenie za chłopcem biegał cały zakon, który polował na dziecko szatana ze świętymi rytualnymi sztyletami, tłumacząc się oczywiście dobrem wszechświata, ale tutaj jest to po prostu odświeżone. Uważam finalnie, że jest to film godny polecenia każdemu entuzjaście filmów o opętaniu, który mimo wykorzystywania sprawdzonych patentów wnosi powiew świeżości do mocno wyeksploatowanego tematu, jakim są egzorcyzmy. A jaki jest wasz ulubiony horror, które opętanie było najlepsze? Dajcie znać w komentarzu. Z mojej strony to wszystko. Mówił do was Hellnest. Cześć!
Im Namen des dreifaltigen Gottes, des im Namen des dreifaltigen Gottes, des Vaters, des Sohnes, des Heiligen Geistes, befehle ich dir, der allerseligsten Jungfrau die Ehre zu geben.
Des Sohnes und des Heiligen Geistes befehle ich dir, allerseligsten Jungfrau die Ehre zu geben.
Sie Drecksau, da haben Sie sich was ausgesucht.
Im Namen des dreifaltigen Gottes, des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes befehle ich dir, der allerseligsten Jungfrau die Ehre zu geben. Im Namen des dreifaltigen Gottes, des Vaters.
Gepriesen seist du, Maria, voller Gnaden.
So, dann werde keiner fort.
Und dann war das wie,
Ich bin verdammt.